Witam Was serdecznie, moi kochani widzowie. Dzisiaj zrobimy przepyszny barszczyk czerwony. Buraki będziemy dodawać w dwóch fazach. Najpierw buraki zawijamy, będziemy piec w piekarniku i drugie buraki będą surowe, obrane. Najpierw będziemy je gotować, a później będziemy dodawać kolejno pozostałe składniki. W pierwszej kolejności muszę włożyć do piekarnika te buraki, żeby zdążyły się zapiec. I będzie tu ich około, takie mniejsze muszę wybrać, bo te duże nie będą się zbyt dobrze przepiekać. Nie mam akurat takich mniejszych, no ale... Hop. Dołożymy tu zaraz jeszcze cebulę do pieczenia. Może ten. Teraz tak, buraczki mamy zawinięte, cebulę dwa, pięć, siedem cebul i cztery ząbki czosnku. I to wkładamy do piekarnika na dwieście dwadzieścia stopni na ponad godzinę. Muszę sobie ustawić zegarek, żebym wiedziała, bo trochę przeleciało. Buraki się pieką. Teraz będziemy robić grzybki. Nie mam prawdziwków, powinny być prawdziwki, ale włożę czarne łebki. Liście laurowe tu do zabezpieczenia, żeby to były. Dobrze, tyle wystarczy. To zalewamy niecałym litrem wody. Wodę muszę sobie uzupełnić, bo będę potrzebować. Wkładamy do tych grzybków kilka kulek ziela angielskiego i liście laurowe. I teraz to wstawimy sobie, żeby się gotowało na wolnym ogniu. Zagotuje się porządnie i wtedy przelejemy do naszego wywaru. O, i to podłączamy.
A tu będziemy przygotowywać najpierw warzywa. Seler kroimy na, pobrudził się w buraczkach, na drobniejsze części. Do tego dodajemy pietruchę. Buraczków miałam cztery kilogramy, z tego dwa kilogramy wzięłam do pieczenia, a resztę będę rozdrabniać tutaj. Teraz buraczki. Strasznie twarde. Przepis podejrzałam od pani Magdy Gessler i będę próbowała. Tego przepisu jeszcze nie robiłam. Grzybki już zaczynają się gotować. Teraz je pogotujemy i później dołożymy do wywaru, ale w międzyczasie będziemy zbierać piankę. Tak jak mówiłam, dodałam tutaj liście laurowe i angielskie ziele. Do buraków dodajemy por, trzy białe cebule i zalewamy wodą.
Tak zalewamy, żeby zakryć warzywa. Jeszcze musimy dolać wody, tak żeby warzywa były zakryte. Teraz są zakryte. Jeszcze troszeczkę. I będziemy teraz doprowadzali do wrzenia. Jak zacznie wrzeć, zaczniemy dokładać wtedy pieprz, angielskie ziele, liść laurowy, cukier i ocet. Pięć łyżek octu, ale na razie musimy doprowadzić do wrzenia. Nasz barszczyk czerwony powolutku tutaj zaczyna pyrkotać. Jak tylko się zagotuje, zaraz będziemy dokładać cukier, ocet, angielskie ziele, kulki pieprzu i liście laurowe. Ale na razie kolor ma już przepiękny. I później jeszcze dołożymy grzyby, łupiny z jabłek. Ale to wszystko musi się powolutku gotować. Teraz wlałam siedem łyżek octu. Z tego względu miałam dać pięć, ale mam więcej tego wywaru, więc dałam siedem. I wrzuciłam grzyby i wlałam trzy czwarte litra wywaru z grzybów. Dołożyłam upieczoną cebulę z piekarnika. Wrzucam pięć goździków. I teraz dosypię cztery łyżki cukru. Dorzucam jeszcze sześć ziarenek zieloni. I teraz powolutku będziemy podgrzewać. Nie będziemy dopuszczać do wrzenia. Do barszczu wsypałam trzy łyżki soli i pieprzu mielonego. I teraz będzie jeszcze około godziny tak miękko, praktycznie te warzywa miękną. Bo on się nawet nie gotuje, bo nie możemy dopuszczać do wrzenia, bo wtedy zmieni kolor. I później wyłączymy, odstawimy do jutra, a jutro dołożymy resztę składu. Warzywa z barszczu odcedziłam. Proszę zobaczyć, jaki kolor piękny ma nasz barszczyk. A teraz będziemy... Aha, jeszcze obrałam jabłka. Ponad dziesięć jabłek. Jabłka w moim y, przypadku koksa y, pomarańczowa, ponieważ nie miałam szarej renety ani antonówki, które byłyby jeszcze lepsze, bo są kwaśne. Ale to też są słodkowinne, także i buraczki teraz będziemy ścierać. Buraczki piekłam w piekarniku, pokazywałam. I to wszystko będziemy podgrzewać. Buraczki mamy już starte. Teraz przekładamy do naszego barszczyku. Za chwilę dorzucimy łupiny z jabłek i ze cztery duże ząbki czosnku jeszcze. I będziemy bardzo powolutku podgrzewać, nie dopuszczając do wrzenia.
Kolor ma przepiękny, bardzo intensywny, wręcz amarantowy. Teraz włożymy łupiny z jabłek. Zawierają dużo pektyn, więc troszeczkę zagęszczą nam ten barszcz. I nakryjemy, niech się podgrzewa. Teraz, bo tu nam się pobrudziło troszeczkę, pokrywka moczyła. Musimy to wytrzeć, żeby to apetycznie wyglądało. I włączamy sobie piecyk. I teraz doprawimy tylko do smaku, odcedzimy i barszcz gotowy. Ale na razie musi się jeszcze około godzinki podgrzewać. Zobaczcie proszę, jak tu kolorowe. Kolorowo. Zapach w domu niesamowity. Smak barszczyku zniewalający. Kolor. Proszę zobaczyć, jaki kolor. Po prostu przepiękny. I jeszcze muszę do Państwu się przyznać do czegoś, ponieważ by, jabłka były trochę bardziej słodkie, więc dolałam tutaj buteleczkę zero przecinek trzydzieści trzy octu jabłkowego i jedną buteleczkę soku z czarnej porzeczki. Jest po prostu przepyszny. Polecam, żeby tak zrobić, bo naprawdę bardzo podkręca smak. Pycha. Barszcz już jest gotowy, wyłączyłam. Teraz będę przecedzać, nalewać do słoików i pasteryzować w stu trzydziestu stopniach przez godzinę. Barszczyk już jest przecedzony, ma taki piękny kolor. Teraz jeszcze wsypiemy pieprzu, majeranku i podgrzejemy jeszcze lekko. Majeranek domowy, pięknie pachnący. No i teraz już jest doprawiony.
Niech się podgrzeje, już będziemy przelewać. Moi kochani, barszczyk gotowy, kolor prześliczny, smak oszałamiający. Te maleńkie płatki, które tu pływają, to majeranek. Najpierw będziemy hartować słoiki po troszeczku. Najlepiej będzie widać w słoju, jaki jest kolor, ale to za chwileczkę. Ostatnie pół słoiczka barszczu zamykamy. Proszę zobaczyć, jaki ma przepiękny kolor. Smak oszałamiający. Po prostu raj dla podniebienia. A zapach snuje się po całym domu niesamowity. Takiego barszczyku, powiem Wam szczerze, że jeszcze nie jadłam. Jest super. Polecam. Teraz będę pasteryzować. A brzegi jeszcze wycierałam, dokładnie przecierałam ręczniczkiem, żeby coś tam się nie dostało, jakiś poploszek. I teraz wstawiamy do piekarnika na sto trzydzieści stopni na godzinę. Barszczyk już się pasteryzuje w temperaturze sto trzydzieści stopni w piekarniku. Wstawiłam na godzinę. Barszczyk mamy gotowy, spasteryzowany, wygląda przepięknie, smakuje również cudownie. O tym może świadczyć te pół szklaneczki, które już wypiłam, zostawiłam dla siebie. Jest po prostu, no, nie do ocenienia. Rewelacja. Polecam serdecznie ten przepis, naprawdę jest pracochłonny, nie powiem, ale jest bardzo, bardzo smaczny. Po prostu miód dla podniebienia. Życzę Państwu dużo zdrowia, spełnienia marzeń, spokoju ducha i wszystkiego, czego sobie tylko życzycie. Proszę o subskrypcję i polubienia mojego kanału. Do usłyszenia. Pa, pa.